Kapcie hotelowe to podstawowe akcesorium i wyposażenie każdego hotelu i pokoju hotelowego. Goście, którzy przyjeżdżają do Ciebie, potrzebują komfortu i bezpieczeństwa. Jak wiesz, walizki, które ze sobą zabierają, to bagaż podręczny najczęściej i nie ma w nich miejsca na zabranie kapci z domu. Poza tym jest to niewygodne do zabierania. Natomiast jeśli oferujesz swoim klientom spa lub basen, kapcie hotelowe są nieodzownym elementem wyposażenia pokoju. Skoro już oferujesz klientom kapcie, to czy warto zainwestować w kapcie z Twoim logo? O tym w dzisiejszym filmie. Dzisiaj razem ze mną jest Katarzyna Goździk, która obsługuje klientów w naszej firmie i przygotowuje dla nich projekty kapci z nadrukiem. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry.
W naszej ofercie mamy bardzo szeroką ofertę kapci gładkich bez nadruku. Mamy kapcie luksusowe i kapcie ekonomiczne. Mamy kapcie otwarte, kapcie zamknięte, mamy również kapciuszki dla dzieci. Jacy klienci pytają się o kapcie z nadrukiem?
O kapcie z nadrukiem pytają, y, branża hotelowa pyta, y, gabinety kosmetyczne, no i kliniki.
Mhm. Czyli jest to wzmocnienie wizerunku danego obiektu poprzez logo na kapciach.
Tak.
Kasiu, a na jakich kapciach wykonujemy nadruk?
Nadruk wykonujemy na kapciach y, fizelinowych, y, frotę welurowych, y, otwartych, zamkniętych, w różnych kolorach, bo mamy też do wyboru.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mogą być białe, beżowe, niebieskie i czarne.
O, nawet czarny. A jaki nadruk można zrobić na czarnych kapciach?
E, Biały, ale nie będzie biały, tylko będzie szary.
A, no tak, no bo ten kolor będzie jednak trochę niwelował czarny kolor białego nadruku.
Tak.
Kasiu, a powiedz mi, a jakimi metodami robimy nadruk na kapciach?
Metodą termodruku, tampodruku, takie najbardziej popularne.
Mhm.
Jeżeli zależy nam na czasie, to jest też czternaście dni.
Mhm.
Natomiast jest oferta też na, na, na haft, etykieta logowana bądź wszywka.
Mhm. Mhm.
I to już są ilości pięć tysięcy sztuk.
Czyli reasumując, jeżeli klient chce szybko i małą ilość, to może sobie wybrać kapcie z tą ofertą takiego nadruku i na pewno cena jest niższa, no bo to są mniejsze ilości.
Tak, też.
Czyli mamy do wyboru i małe ilości, i duże, i full kolorów do wyboru, jeśli chodzi o nadruk, tak?
Tak. Tak.
Czyli możemy y, skomponować nadruk, y, logo y, w wielu kolorach.
Wiele kolorów, tak.
Dobrze, dziękuję. A powiedz mi, Kasiu, jak wygląda przygotowanie projektu, y, jeśli chodzi o kapcie z nadrukiem?
Standardowa procedura, jak to w logo.
Mhm.
Potrzebujemy logo klienta.
Mhm.
Potrzebujemy wielkość tego logo, bo też musimy przymierzyć to do kapcia, żeby to nie wyglądało jakoś źle.
Mhm. Mhm.
Przesyłamy do grafika, otrzymujemy wizualizację, która idzie potem też szybciutko, w ciągu jednego dnia, do akceptacji do klienta.
Mhm. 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 I potem już jest gotowy projekt do, do, do produkcji.
Tak, gotowy projekt.
A ile poprawek, jeśli klient by chciał, nie wiem, przesunąć logo lub zwiększyć jego wielkość, ile takich poprawek klient ma?
Również dowolna ilość.
Dowolna ilość. Czyli tutaj,
Bezpłatnie dowolna ilość.
mhm, czyli tutaj klient ma możliwość dowolnego konfigurowania projektu, e, danego kapcia.
Tak.
Kasiu, a na jakich kapciach najczęściej wykonują nadruk klienci?
Najczęściej robimy nadruk na kapciach welurowych,
A dlaczego?
bo są to mięciutkie kapcie, ekskluzywne i każdy hotel, pensjonat chciałby mieć swój nadruk na takich właśnie ekskluzywnych kapciach.
Mhm. Klient zaakceptował projekt. Czy w tym momencie podpisuje z nami umowę na wykonanie kapci, czy jest jakaś inna forma złożenia zamówienia?
Nie, nie podpisujemy umowy. Przesyłamy klientowi fakturę proformy do opłacenia po zaakceptowaniu już projektu.
Mhm.
I czekamy na zapłatę i wtedy ruszamy z produkcją.
A ile czasu musimy czekać na gotowy produkt po opłaceniu przez klienta faktury proforma?
czternaście dni.
czternaście dni. Czy cena, którą podajemy klientowi na, e, kapcie z nadrukiem, zawiera już koszty transportu, czy klient...
Zawiera. Zawiera koszty transportu. Jest po naszej stronie.
Okej, czyli jak otrzyma wycenę, to już jest taka wycena z gotowym produktem dla niego.
Tak. Tak.
Mhm. Kiedy wykonamy projekt dla klienta w formie graficznej, wiem, że są pytania od klientów czasami, że klient chciałby zobaczyć taki jeden kapeć z, ze swoim nadrukiem. Czy jest możliwość dostarczenia klientowi takiej próbki?
Nie. Ciężko by było zrobić nadruk na jednym kapciu, ale wysyłamy gotową wizualizację do klienta.
Mhm.
Ewentualnie możemy wysłać kapcie z innymi projektami innych klientów.
Czyli gotowy kapeć z innym nadrukiem.
Gotowy. Tak.
Okej. Czyli klient może zobaczyć wtedy, jaka jest jakość tego nadruku, jaka jest jakość kapcia.
Jak to wygląda? Tak.
No to chyba dobra opcja dla klientów.
Bardzo dobra.
Kasiu, a co klienci cenią we współpracy z nami dotyczącą produktów personalizowanych?
Myślę, że szybkość działania. Od momentu złożenia zapytania poprzez wizualizację i dostarczenie klientowi pod wskazany adres gotowego produktu.
Mhm. Mhm. Gotowego produktu. Czyli reasumując, jeżeli wpłynie do nas zapytanie dzisiaj rano, to dzisiaj ma odpowiedź, jeśli chodzi o wycenę, a maksymalnie do jutrzejszego dnia otrzyma od nas gotowy projekt.
Gotowy projekt.
No to bardzo szybko.
Bardzo szybko.
Kasiu, dziękuję Ci za miłą rozmowę i za tak dużo ważnych i cennych informacji.
Dziękuję.
Tobie również, widzu, dziękuję za czas spędzony z nami. Jak widzisz, proces przygotowania produktów personalizowanych nie jest długi ani trudny. Koszt produktu też nie jest wysoki. Jeśli zainteresował Cię, mm, ten temat, to kliknij czerwony przycisk po to, abyś miał więcej informacji od nas i żebyś był informowany o tym, co ciekawego mamy dla Ciebie.